28 września kończy się kadencja dyrektora szpitala imienia Stefana Żeromskiego w Krakowie. Zgodnie z prawem właściciel, czyli w tym wypadku prezydent miasta Krakowa, musi podjąć działania. Jest z nami Jacek Majchrowski, czyli prezydent miasta Krakowa. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezydencie, jakie działania pan podjął w ramach właśnie tego nowego, starego stanowiska dyrektora?
No tutaj muszę to rozszerzyć, to co Pani mówiła, mianowicie równocześnie kończą się kontrakty i dyrektora szpitala Żeromskiego, i dyrektora szpitala Narutowicza. Zgodnie z ustawą muszę rozpisać konkurs na dyrektorów. W związku z powyższym została powołana komisja konkursowa, która rozpocznie teraz działania. Natomiast na ten okres muszę powołać osoby pełniące obowiązki dyrektorów, nie dyrektorów, a pełniących obowiązki. I między innymi właśnie tak jak pani pytała, tutaj na stanowisku dyrektora szpitala Żeromskiego powołałem pana doktora Lecha Kucharskiego.
Który jest równocześnie radnym miejskim jeszcze.
Tak, no to może tak dwa słowa więcej o panu doktorze. Pan doktor jest radnym miejskim, tak jak pani powiedziała, jest przewodniczącym Komisji Zdrowia, więc tutaj zna te wszystkie problemy. Jest wiceprezesem Okręgowej Rady Lekarskiej, a więc ma też poparcie środowiska. Jest osobą, która w tym szpitalu pracuje 41 lat, od samego początku, kiedy skończył studia, i jest osobą, która pełniła już funkcję wicedyrektora, a więc także zna sprawy organizacyjne. Moim zdaniem posiada pełne kompetencje, żeby przez ten okres 6 miesięcy w sumie pełnić, bo może być mniej, jak zostanie konkurs wcześniej rozstrzygnięty i ktoś inny go wygra, pełnić obowiązki dyrektora.
Pełnić obowiązki dyrektora przez okres 6 miesięcy, tak jak pan prezydent powiedział, a co ze szpitalem Narutowicza?
<clears throat> W szpitalu Narutowicza powołałem też na pełniącą obowiązki dotychczasową panią dyrektor Godyń-Swędzioł.
I jeszcze zaznaczmy, że zgodnie z prawem osoby, które pełnią funkcję dyrektora szpitalu, musi być powołana ze szpitala. Musi to być pracownik szpitala, nie mogła to być osoba z zewnątrz niepowiązana ze szpitalem, czy to Żeromskiego, czy Narutowicza.
Tak, to wyraźnie mówi ustawa, jakie kryteria musi spełniać ta osoba, która jest powołana, to musi być pracownik szpitala.
I rozumiem, że będą również zmiany w Radzie Miasta w związku z powołaniem pana doktora Kucharskiego.
No tak, pan doktor Kucharski nie będzie mógł pełnić obowiązków radnego, w związku z powyższym wchodzi na jego miejsce, z tego co pamiętam, bo tak na 100% nie wiem, ale chyba pan Woźniakiewicz, który zresztą jest dyrektorem Biblioteki Wojewódzkiej, więc sądzę, że też nie będzie mógł objąć tego mandatu.
No i ktoś następny wejdzie.
To jeszcze przypomnijmy, że w momencie ogłoszenia konkursu mogą w nim startować wszyscy chętni, którzy oczywiście będą spełniali warunki, które są wymagane, aby objąć takie stanowisko.
Oczywiście taka jest sytuacja. Każdy może, kto spełnia warunki ustawowe, to znaczy musi mieć no, warunki dotyczące zarządzania służbą zdrowia. Tam są takie podyplomowe studia, które trzeba skończyć po to, aby móc to uczynić.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.